Rozpiór to ryba z wyglądu bardzo podobna do leszcza, jednak żyjąca w całkiem inny sposób. Leszcz jest rybą żyjącą przy dnie, natomiast rozpiór, podobnie jak ukleja, w toni i właśnie ze sposobu życia wynikają różnice w ich budowie. Rozpiór pobiera pokarm w toni, więc ma pysk skierowany ku górze, leszcz w dół. Ryby żyjące w toni mają większe oczy i tak jest właśnie w przypadku rozpióra. Jaśniejsze, srebrne ubarwienie oraz większe spłaszczenie boczne rozpióra to również cechy ryb żyjących w toni, w przeciwieństwie do ciemniejszego i grubszego leszcza. Na pierwszy rzut oka widać różnicę w długości płetwy odbytowej u rozpióra. Jest ona dużo dłuższa i ma 35 do 40 promieni, u leszcza jest ich 25 do 30. Leszcz ma większe łuski. W linii bocznej jest ich 49 do 59, natomiast rozpiór ma ich 65 do 77. Rozpiór ma ciało bardziej wydłużone i grzbiet mniej wypukły niż leszcz.